Moja presja, otwieram oczy. Ona, ona, ona presja, zamykam oczy. To ona, ona, ona presja, otwieram oczy. Ona, ona, ona presja, zamykam oczy. Ona tam jest.
Nagrywając tego vloga mam taką jedną swoją misję i życzenie, żeby dotrzeć chociaż do jednej osoby i być może nawet pomóc w podjęciu decyzji co do wyjazdu za granicę. Pokazać wszystkie plusy i minusy takiego wyjazdu i uświadomić Tobie jedno, że cenę płacicie wszyscy. Ty i Twoja rodzina. Na początku, szczególnie kiedy zaczynacie wyjazdami za granicę jakimś na określony czas, warto jest wykorzystać to, że w Polsce mamy znacznie tańsze produkty spożywcze, szczególnie niektóre, w porównaniu na przykład do Norwegii. Nie wiem dokładnie, jak jest w innych krajach, ja mówię tu o Norwegii. Podstawowe produkty, te, które jemy, które lubimy, warto sobie to kupić, przynajmniej na start. Dzięki temu mamy spokojną głowę, trochę zaoszczędzimy, bo przecież o to tutaj chodzi na wyjazdach. Będziemy mieli mniej stresu związanego z tym, jak wybierzemy się po coś do sklepu spożywczego. A wierzcie mi, na początku ceny mocno zaskakują i można mocno się zdziwić. Po prostu szczęka opada. I tak wygląda zapakowany samochód już na wyjazd. Tutaj tył mam obładowany też prawie cały. Jest wszystko zapakowane tak, żeby w razie W można było wszystko łatwo wyjąć i dostać się do koła zapasowego czy podnośnika. To szczególnie tym, którzy wyjeżdżają pierwszy raz, pomoże wystartować bez potrzeby brania zaliczki od firmy, czyli pieniędzy, których w zasadzie jeszcze nie macie, jeszcze nie zarobiliście. Także to taki zapas pozwoli Wam spokojnie prawie miesiąc przeżyć. Zależy, jak on duży będzie. Tutaj są kosmetyki, jakaś podstawowa chemia, papier, ciuchy, wiadomo. I dalsze produkty. Jest to spakowane, kupione niedawno, tak żeby mi się nie przewracało po samochodzie. Tu mam jeszcze taką siatkę, nie wiem, czy ją będzie widać. O, do zabezpieczenia. Później jak już skończę pakować lodówkę, zapnę to siatką, żeby podczas hamowania wszystko nie znalazło się tam na przodzie albo na moim siedzeniu gdzieś tutaj, wiecie, bo to jest niebezpieczne podczas jazdy. No i mój ulubiony chlebuś. Uwielbiam ten chleb, jest go aż 6 kilo. Tego chleba w życiu nie dostanę w Norwegii. On też jest dobry, ale nie taki jak ten. Ja go po prostu uwielbiam. No i oczywiście makowczyk, coś tam. No, wszystko jest spakowane tak, żeby mi nie przeszkadzało. No i tyle. No i dobra, to jest ten moment, kiedy ostatni raz przed wyjazdem odbieram córki ze szkoły i z przedszkola. Idę właśnie po nie. No, także to jest taki szczególny czas. Jestem już praktycznie na miejscu. Ostatnie tankowanie i ruszamy na prom. Muszę dojechać o tam, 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 tam. I teraz można odprawiać się tak.
Nie muszę tam stać w okienku. Mega opcja. Ok, wjeżdżamy już na prom i tam opowiem Wam pokrótce, co warto zabrać na niego, a co lepiej zostawić. Lepiej zostawić dokumenty. Nie brać tego na prom, chyba że macie jakieś wydatki, to po prostu gotówę wziąć, jedną kartę do kieszeni, to wszystko. Reszta zostaje w samochodzie. No wiadomo jak jest, łatwo jest zgubić takie dokumenty, szczególnie jeżeli jesteście w ekipie, jest wesoło, dzieje się, wiecie, no, niektórzy się rozluźniają po prostu na promie. Na pokładzie atrakcje. <laughs> Tak witają gości. No, nie powiem, bo miła sprawa. Okej, ruszyliśmy i już nie ma odwrotu. Teraz pokażę Wam coś, dzięki czemu ludzie tracą pieniądze w bardzo łatwy sposób. Pamiętacie w wiadomościach, w radiu, jak o tym było głośno? No, o maszynkach, prawda? Tutaj jest ich mnóstwo, praktycznie na każdym deku, tym, po którym można się poruszać podczas rejsu. I wierzcie mi, ludzie tracą masakryczne ilości pieniędzy. Niestety tak jest. Nie polecam. Bye bye.
Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry. Myślę, zrobiłeś to, chłopak. Nie chcę za to nikogo już dłużej przepraszać, że jestem do
Welcome to Sweden. Jestem teraz w Szwecji, pierwsza setka za mną. Jeszcze tylko 550. Dobra, dojechałem na miejsce. To jest chałupina. I idę się przywitać.